Ojej, ile tu wszystkiego! Chcę popcorn. A, rozumiem. Dobrze, kochanie. Zaraz ugotuję kukurydzę i będzie świetny popcorn. Co? Po co w ogóle to gotować? Przecież są ziarna. Wystarczy wysypać je na talerz i podgrzać. Na przykład suszarką do włosów. Tak będzie szybciej. Aj, przestań we mnie tym sypać. Znalazł sobie zabawę. Prawie stłukłeś mi okulary, daj mi to. Chyba coś utknęło mi w uszach. Przepraszam, babciu. Co w takim razie wymyślić? Wiem. Zrobię gofry z popcornu. Wsypię ziarna do gofrownicy i dodam nutellę. Młoda będzie zachwycona. Te ziarna zostały osobiście przeze mnie zebrane, więc są bezpieczne. Popcorn szefowej kuchni przekroczy wszelkie oczekiwania. W końcu będzie o smaku Skittlesów. Cukierki sprawią, że będzie kwaśny, a pianki, że będzie słodki. Idealne połączenie smaków. Pozostaje tylko zawinąć to w folię i podpiec za pomocą palnika. Uczcie się gotować, moi drodzy. Cudownie. Możemy otworzyć i delektować się naszym arcydziełem. Sprawdźmy. Wow, no to jest piękne, aż mi ślinka cieknie. Co za zapach. W sam raz. Napełnię wiaderko popcornem i poczęstuję nasze dziecko. La la la. O, kukurydza jest gotowa. Wyciągamy. Świetnie. Położę ją na talerzu i posmaruję masłem. Właśnie tak. No jak to apetycznie wygląda. Sama bym zjadła. A co to za smród? Nie rozumiem. O nie! Uważaj, oderwij się od telefonu! Co, babciu, co się dzieje? O nie, moje gofry! Wszystko się spaliło? Kurczę, co za smród! Co mam zrobić? Fuj, ale śmierdzi! Smacznego, moja droga! Super! Co to za węgiel? Czy to w ogóle jest jadalne? Nie chcę tego jeść. Okej, czy to kukurydza? A gdzie jest popcorn? No dobra, spróbuję. Fuj, no nie tego chciałam.
Ale to wiaderko wygląda super. Ma nawet szczypce dla wygody. Czy to pianki? Świetnie! Jakie dobre! Dzięki, szefowo, wygrałaś! Naprawdę lubię twój popcorn. To takie miłe, starałam się. O! Nie dotykaj, to dla twojej siostry. A teraz zróbcie mi cake popsy. Co? No spróbuję. Ojej. Wielka mi sprawa. A ja! A masz! O matko! Oszalał! Och, myślę, że wystarczy. Ciastka Oreo pokruszone. Teraz dodam moją ulubioną Nutellę i wymieszam. O tak! Zrobię z tego takie fajne kulki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Brawo ja! Wolverine wkracza do akcji, uważajcie! Myślę, że wszystko gotowe. Muszę tylko skropić kulki syropem truskawkowym. To sprawi, że moje cake popsy będą słodsze. A całość udekoruję kolorową posypką. Ups, troszkę wysypałem. Nie szkodzi, i tak będzie szybciej. Tadam! Wow, no dobra robota. I ja zabieram się do pracy. Wsypię mąkę, wleję troszkę świeżego mleka i wbiję dwa jajka. Teraz wymieszam to trzepaczką, aby zrobić ciasto. Sprawdźmy. Jestem zadowolona. Ciasto można przełożyć do foremek i upiec w piekarniku. Właśnie tak. Szefowa kuchni zawsze ma przygotowane ciasto czekoladowe na taką okazję. Pozostaje tylko połamać je na kawałki i zmielić na czekoladowe okruszki w blenderze. Świetnie, włączamy na pełną moc. Idealnie. Przesypuję to wszystko do miski. Teraz dodam mleka skondensowanego. I rękami ulepię ciasto w kulki. Wszystko oczywiście zrobię sama. Potrzebuję idealnie okrągłego kształtu. Wykładam wszystko na deseczkę. Rękawiczki już nie są mi potrzebne. Czas zabrać się za dekorowanie. Zacznę od żółtej tabliczki czekolady. Roztopię ją w gorącej wodzie.
Idealna konsystencja. Mogę pomalować moje cake popsy. Wspaniale. Czekolada przyczepiła się idealnie. Teraz dodam uszy i narysuję Pikachu. Voila! Moje kuleczki też już są gotowe. Co za słodki zapach świeżego ciasta. Udekoruję je kremem i dorzucę marshmallow. Właśnie tak. Tylko najpierw je potnę, żeby mi wyszły płatki kwiatów. Proszę, spójrzcie. A w środek wcisnę owocki. No jak pięknie. Świetna doniczka. Moja wnuczka będzie zachwycona. Ej, babciu, zabierz to z mojej głowy. Zielony szpikulec też się przyda. No co za widok. Dobra, najważniejsze, że kwiat jest gotowy. Pozostało tylko go zasadzić. Ja też podam moje danie w oryginalny sposób, żeby zadowolić młodą. Co wy na to? Wow! Jesteśmy gotowi! Zastanawiam się, od czego zacząć. To wygląda dokładnie tak, jak narysowałam. Spróbujmy. Mmm, smakuje mi. Dzięki, braciszku. Jakie ładne kwiatki. Babcia się postarała. Słodko pachnie, a jak smakuje? Mmm, super. Dziękuję. I płatki też są jadalne. A gdzie trzecie cake popsy? Dziwne. Ojej, moi ulubieńcy! Jak fajnie! To Pikachu, kocham go! Brawo, szefowo! Chodź tu, spróbuję. Mmm, rewelka. Co wybrać? Szefowa czy babcia? Jak myślicie? Jeszcze pyta, oczywiście, że Pikachu jest fajniejszy. A co z kwiatkami, moja kochana? Babcia wygrywa. Dziękuję, moja droga. Ciekawe, co będziemy teraz gotować. Teraz chcę wrapa. Nie widzę. A, już wiem. Zrobię ciasto. A gdzie jest mąka? Ojej. Nie taki był plan. Nic nie widzę. A, a, a psik! O kurcze. Dobra, mam mąkę. Teraz wleję mleko.
Dodam jajka. I czas na trzepaczkę. W porządku. Teraz wyleję to na patelnię i usmażę. Muszę tylko odwrócić na czas. Naleśnik gotowy. Och, jaki gorący i aromatyczny. Teraz położę liście pekińskiej kapusty, pomidory, plasterki ogórka i brokuły. I zawijamy. O co chodzi? Słuchaj, babci, co to ma być? O, wiem. Mam tu trochę papryki, więc pokroję ją w krążki i umocuję nią naleśnika z dwóch stron. Pięknie, dobra robota. Co to, mięso? Co za ohyda. Warzyw to ja nawet nie mam zamiaru dotykać. Z czego zrobić tego wrapa? Już wiem, mam tu trochę huby-buby w kieszeni. Rozwałkuję ją na placek. No dalej! Wałkuj się! Tylko spójrzcie, rewelka. Teraz wezmę Twixy i pianki. Posypię je cukierkami i będzie świetnie. Można zwijać. Oj, prawie zapomniałem. Jeszcze bita śmietana. Im więcej, tym lepiej. Okej, filety pokrojone. Można je wrzucić na patelnię. Pewnie myśleliście, że po prostu smażę kurczaka. Nic podobnego. Szybciej będzie, jeśli go podpiekę za pomocą palnika. W ten sposób będzie o wiele lepiej smakować i będzie bardziej soczysty. Ola Boga, mamy tu pożar! Nie bój się, babciu. Szefowa ma wszystko pod kontrolą. Mięsa gotowe, czas je rozłożyć. Wszystkie składniki są na miejscu. Można polać keczupem i podać. Perfekto. Wow, jak szybko! Kochanie, czas jeść. Dobrze. Pierwsze danie będzie babci. Niezły wrap, ładnie pachnie. Fuj, nie znoszę warzyw. Nie chcę tego jeść. Sprawdźmy, co mamy dalej. Wrap szefowej kuchni pachnie lepiej, spróbuję. Ale tu są znowu warzywa. Nie, no to to samo. Wszystko się rozwaliło.
Ojej, co zrobił mój brat? Jego wrap wygląda rewelacyjnie. Widzicie to? Tu są czekoladki. Wspaniale. Mmm, palce lizać. Znam zwycięzcę. To mój braciszek. Pyszności. Co ja? Co to za pokój? Jest okropny. Mamy tu mieszkać? Tu jest pełno śmieci. Tak, obrzydliwe pajęczyny. Zaniedbany pokój.
Ew.
Ile lat tu nikt nie mieszkał? Dziewczyny, spokojnie. Moja moc nam pomoże. Siło powietrza. Pomóż nam pozbyć się tych śmieci. No, tak o wiele lepiej. Fuj, ja też nie lubię pajęczyn. Ojej, jaka brudna podłoga. Tak nie może być. Siło wody, potrzebuję cię. Kilka ruchów i będzie tu czyściutko i przyjemnie. Sprzątanie skończone. To łóżko się do niczego nie nadaje. Muszę je jakoś wzmocnić. Pomogą mi w tym takie zielone pnącza. No świetnie, wygląda cudownie. Dziewczyny, myślę, że zrobiło się o wiele lepiej. Co z elektrycznością? Spokojnie, dziewczyny. Mam moc ognia, więc zaraz to naprawię. No i gotowe. Brawo, to było super. A teraz zajmiemy się naszymi łóżkami. Najpierw je pomalujemy. Ja pomaluję swoje łóżko na niebiesko. To przepiękny kolor. No to ja rozumiem. A teraz wstawię wannę, bo niby gdzie mam spać?
Wow!
Czas napełnić ją ciepłą, świeżą, czystą wodą. Idealnie. A teraz włożę tu moje kaczuszki. Będę z nimi spać i pływać. A ja pomaluję swoją część na różowo. Wygląda czarująco. Ale czegoś tu brakuje. Oczywiście ognia. Zaraz zrobię coś fajnego. Mam ogień w rękach i użyję go teraz do stopienia tych żelaznych prętów. Troszeczkę postukamy. Voila! Drabinka prawie gotowa. Jess, możesz ją ostudzić? No pewnie! Wow, ale super, dzięki. No, teraz będę mogła wygodnie się wspinać. Muszę ją tylko dokończyć. Pomoże mi w tym moja super siła. Nie ma nic lepszego niż spanie na rozżarzonych węglach.
No nie wiem. Moja część będzie oczywiście zielona, to najpiękniejszy kolor. Dlatego pomaluję nim moje łóżko. Teraz muszę dodać tu troszkę więcej ziemi. Najpierw rozsypię ją tutaj. A teraz potrzebuję mocy żywiołu wody. Jess, możesz mi pomóc? Podlej proszę mój materac. Dobrze, robi się. Dziękuję, koleżanko. Mam tu teraz zieloną trawkę. Położę jeszcze poduszki. I najlepsze łóżko na świecie jest gotowe. A mój kącik oczywiście będzie biały. Gotowe. Tego już nie potrzebuję. A jak mam zrobić łóżko? Już wiem. Przywołam tu chmury i będę spać na miękkiej wacie, która tak bardzo przypomina chmurki. Świetnie. Drabinki nie potrzebuję. Mogę po prostu wlecieć na górę. Co by tu jeszcze dodać? Oczywiście zasłony. Ojej, jak przytulnie. Brawo! Fajnie ci to wyszło. Pomysł Grace z zasłonkami był świetny. Zrobię to samo, tylko moje będą oczywiście czerwone. Bardzo mi się podoba. Teraz moja kolej. Ja będę miała niebieskie zasłonki. Pięknie. A ja nie chcę mieć żadnych zasłon. Dookoła będzie tylko zielona trawa. Dodam jeszcze kilka lampeczek. Błyszczą jak prawdziwy ogień. Wow, ja też chcę coś takiego. I ja. Zrobię sobie białe podświetlenie. Będzie jasno i przytulnie. Ale mam coś jeszcze. Siło powietrza. No, tych chmurek nie potrzebuję, ale poduszka mi się przyda. Muszę ją tylko porządnie wykręcić z wody. Ej, co ty robisz? Dlaczego mnie podlewasz? Wow, na mojej głowie wyrósł kwiatek, jest taki słodki. No, teraz lepiej. Uwielbiam takie piękne chmurki. Jestem bardzo zadowolona z efektu mojej pracy. Ty mój śliczny mały kwiatuszku. Myślę, że rano zamienisz się w ogromny krzak. Ale czegoś tu brakuje. Jestem żywiołem ziemi, więc jeden kwiatek to za mało. No, teraz to rozumiem. Co by tu jeszcze wymyślić? Też zrobię podświetlenie. Moje będzie oczywiście zielone. Super. Potrzebuję już tylko książki, którą podadzą mi moje pnącza. Dziękuję. Książka oczywiście będzie o botanice. No a jak? A ja będę miała dywanik przed łóżkiem.
I to taki z piasku. Bo woda i piasek to najlepsze połączenie. Wyszło mi naprawdę super. Ale wiem, jak zrobić to jeszcze lepiej. Chcę tu stworzyć atmosferę prawdziwej morskiej plaży. Dlatego przydadzą mi się odpowiednie dekoracje. Ale pięknie mi to wyszło. Już nie mogę się doczekać, żeby wejść do swojego wygodnego łóżka. O tak! Uwielbiam wodę. Prawie zapomniałam o podświetleniu. Będzie oczywiście niebieskie. Tak się cieszę. O, to budzik? Czas na naukę. Nie mogę się doczekać. Dziewczyny, lecimy do szkoły. Bierzmy plecaki i ruszajmy na lekcję. W podskokach. Tak się stęskniłam za szkołą. Ja też. Wow, jaki przystojniak. Jak z obrazka. Cześć, dziewczyny. Puścił do mnie oczko. Nie, to do mnie puścił. Chyba się zakochałam. Ja też. No siema, tak, zaraz będę. To mój ukochany, więc nawet o tym nie myślcie. Jeszcze się przekonamy. Dobra, więc musicie rozwiązać te przykłady. Zaczynajcie. Ale te zajęcia są nudne. Muszę mieć dobre oceny, żeby dostać się na uniwerek. Wow, to on. Ja tu będę siedzieć. Przesuń się. Nie, bo ja tu usiądę. Dobra, usiądźmy razem. Ale nudy. Nie mogę oderwać od niego wzroku. Narysuję dla niego serce. Dzięki temu będzie wiedział, że się w nim zakochałam. Oczywiście muszę mu powiedzieć o swoich uczuciach. Będziemy razem na zawsze. Łap moje serce, słodki książę. Ej, co ty robisz? Nie pozwolę ci na to. Co to? Znowu piszą, że jestem kujonem? O, mam tajemniczą wielbicielkę. Ty to narysowałaś? Dla mnie? Też mi się podobasz. Łap mojego buziaka. Spotkamy się po szkole. Nie, nie, źle mnie zrozumiałeś. Wyszło zabawnie. Kurczę, znowu porażka. Dobra, kto będzie odpowiadał? Ty, do tablicy. Y, ja? Na pewno chodzi o mnie? No dobra. Co mam zrobić? Mam pustkę w głowie. Jakie trudne przykłady. O, to moja szansa. Zaraz ci podpowiem. Napiszę ściągę i podsunę ją swojemu przystojniakowi.
Wszystkie przykłady rozwiązane. Teraz zrobię z tego samolot i gotowe. Leć, samolociku miłości, prosto do jego serca. A ja poprowadzę cię na właściwy kurs. Ej, to niesprawiedliwe. Nie uda ci się. Ogień mi pomoże. Hop! I po samolocie. Ja tu czekam. O nie! Coś się pali na moim biurku. Trzeba natychmiast ugasić ten pożar. To straszne. O nie! Wszystko mokre, moje włosy! Ratunku, ja tonę! Co za masakra, co tu się dzieje? Gdzie się schować przed tą wodą? No i cała praca na marne. Kurczę, nic nie widzę. A gdzie są zadania? Zadania? Nie ma żadnych zadań. Dobra robota. Co to za bałagan? Gdzie są przykłady? Kto to zrobił? O, ale fajne filmiki. Uwielbiam ten kanał. Zawsze poprawia mi humor. No hej! Ten przystojniak siedzi samiutki? Podejdę do niego. Co to? Jak ślisko! O nie! Tylko nie na moje włosy! Co tu się dzieje? Teraz to ja usiądę obok niego. No hejka, co oglądasz? O, to mój ulubiony kanał. Ojej, ojej, ojej! Ale przypał, przepraszam. Złaź ze mnie, no dalej. Ale to było dobre. Za jakie grzechy? Nie. Będziesz miał nauczkę. A teraz muszę się zająć swoją koleżanką. Zrobię jej jakąś stylową fryzurę. Z Pepsi. Co się dzieje? Kto to zrobił? Ale beka! Niezły ubaw! Odsunę się na wszelki wypadek. Ale jak to? Był już prawie mój. To twoja sprawka? Jesteś taka wredna. Jak mogłaś?